Czuj duch. 13 lipca odbędzie się najważniejsze wydarzenie Dni Grunwaldu 2024. Inscenizacja średniowiecznej bitwy pod Grunwaldem z udziałem tysięcy rycerzy z Polski i reszty świata oraz dziesiątek tysięcy widzów. Samo uczestnictwo i wstęp jest bezpłatne, ale takie okazje przyciągają wielu kramarzy i różnego rodzaju atrakcje. Więc jeżeli będziecie z dziećmi, to ostrzegamy, że na pewno usłyszycie: mamo, tato, kup mi to, kup mi tamto i to też jest piękne w miarę możliwości. To było organizacyjnie, a teraz krótko o historii. Bitwa pod Grunwaldem w roku 1410 złamała potęgę niemieckiego zakonu Krzyżaków i całego sprzymierzonego Zachodu przeciwko Polsce. Obowiązkiem Polaków jest kultywować pamięć tego wspaniałego zwycięstwa. My, harcerze z Narodowego Związku Harcerstwa Polskiego, również tam będziemy. Znajdziesz nas przy Gospodzie Rycerskiej, gdzie wieczorem przy figurce Matki Boga Grunwaldzkiej odprawiana zostanie msza święta. Jak Bóg da, to w tym plenerze wyświetlimy również znakomity film Krzyżacy. Z wdzięczności za to chociażby tylko, że przyjechaliście. A jeśli was stać, to również za to, że wspieracie NZHP. Dziękujemy. Dni Grunwaldu są okazją do rodzinnej zabawy i radosnej edukacji w każdym wieku. Zapraszamy Was do przeniesienia się w czasie na Grunwald 13 lipca. Czuj duch. Przy tej okazji chciałbym szczególnie pozdrowić Anię Grunwaldzką, Wojciecha, rodzinę kasztelanów tego miejsca. Pozdrawiam druha Marcina Szumskiego. Marcin, najlepszy szwagrze na świecie, dobrze to zorganizowałeś. Ku chwale NZHP. Pozdrawiam Jaszczura i ojca dyrektora, ojców chrzestnych NZHP. Pozdrawiam Marka Szumskiego, Jogajło oraz Mariana, kapelana NZHP. Pozdrawiam
całe KPW,
naszych pierwszych darczyńców. Pozdrawiam druha Pawła 1600. Nie wierzyłeś, że to nagram, a widzisz? Możesz być teraz wierzącym. Sława Bogu.
Podziękowania i pozdrowienia dla Szumskich, Orła Bogdana, Janusza, Hare Hare Kryszna, Jarosława z ciężarówki, dla Sławomira z Lubelszczyzny za ogromne wsparcie w tym przedsięwzięciu. Dziękujemy tym wszystkim, którzy udzielili wsparcia NZHP poprzez portal pomagamy.pl. Link do zbiórki na stronie nzhp.pl. Andrzej, współzałożyciel NZHP. Czuj ducha Grunwaldu. Bywejta.
Chorągwie polskie, a i powracającą Litwę, którą łatwiej było rozbić niż zwyciężyć. Ze wszech stron zaczęli następować na Krzyżaków. Zbili się teraz Niemcy wedle swego wojennego zwyczaju w ogromne kolisko i bronili się tak, jak broni się stado dzików, gdy je gromady wilków otoczą. Pierścień polsko-litewski ich opasał, jak wąż opasuje ciało byka, i zacieśniał się coraz bardziej. Liczni rycerze krzyżaccy, którzy uszli z życiem z pola bitwy, widząc, że ucieczką w żaden sposób nie zdołają ujść śmierci, utworzyli z wozów jakoby wał i tu, broniąc się żywota, postanowili dokonać. W miejscu owym więcej Krzyżaków poległo niźli na całym pobojowisku.
Да, жаль. Ну что, пошли на кони?
Wstańmy, bracia, wraz, ilu jest tu nas? Zróbmy przyjacielskie koło i zanućmy pieśń wesoło, póki mamy czas, póki mamy czas. Bratnie słowo sobie dajem, że pomagać będziem wzajem. Druh druhowi, druh nie druh, hasło znaj, czuj duch. Bratnie słowo sobie dajem, że pomagać będziem wzajem. Druh druhowi, druh nie druh, hasło znaj, czuj duch.